Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Dziękuję Wam bardzo za lajki, subskrypcje i komentarze, bo one pozwalają mi rozwijać kanał, robić dla Was rozkłady kart. Jeżeli tutaj zaglądacie, proszę subskrybujcie. Dziękuję za wszelkie wsparcie, miłe słowo, kawki. Jestem Wam naprawdę bardzo wdzięczna. Zapraszam Was dzisiaj na rozkład, co u niego, co u niej słychać tak naprawdę. Zobaczmy, czy karty coś Ci podpowiedzą. Może się zastanawiasz, może coś podejrzewasz, albo chciałabyś wiedzieć coś więcej. Co u niego słychać? Zobaczymy. Co myśli, co planuje, co karty chcą podpowiedzieć. Co u niego, co u niej słychać, u osoby, którą masz na myśli. Ogólna energia rozkładu to karta umiarkowania, czyli poszukiwania równowagi w swoim życiu, uleczania czegoś, może siebie samego. Jest to karta właśnie takiego cierpliwego, spokojnego analizowania. Być może jakieś wyzwanie jest przed tą osobą. Może chodzić tutaj o uleczenie waszej relacji. Macie jakieś problemy między sobą i ta osoba w tej chwili zastanawia się, jak to ugryźć, co tutaj można zmienić, co zrobić. Umiarkowanie jest kartą strzelca. Yy, taka podpowiedź. Mamy tutaj królową kielichów, czyli trygon wody, rak, skorpion, ryby. Może być to mm, energia twoja albo tej osoby oczywiście, bo czytania są ogólne, więc tutaj musicie sobie trochę tą energię ym, odwracać, tak żeby spróbować ułożyć ją tak, żeby rezonowała z tym, o co pytacie. <clears throat> Królowa kielichów ogólnie jest osobą y, bardzo empatyczną, stawiającą relacje na pierwszym miejscu i ona zazwyczaj wszystko dla tej relacji jest w stanie zrobić, poświęcić. Często królowa kielichów to jest symbol dobrego, zgodnego małżeństwa. Królowa kielichów jest osobą, która jest uczuciowa, to jest taka dojrzała ym, energia. Dużo w tej energii jest wyrozumiałości w stosunku do innych, ale też w stosunku do siebie samej. W każdym razie w Królowej Kielichów jest takie mm, przede wszystkim kierowanie się sercem, intuicją i ona zawsze szuka najlepszej drogi wyjścia z sytuacji. Może dlatego tutaj to umiarkowanie się pojawiło, tak? Bo umiarkowanie jest właśnie energią ogólnie ym, właśnie odbudowywania równowagi. To jest karta, która mówi o naprawianiu, o poszukiwaniu jakiejś stabilizacji. Czasami jest to karta dopasowywania się osób w relacji. Więc może tutaj właśnie karta mówić o tym, że jest w tej chwili jakieś wyzwanie przed Wami i ta osoba zastanawia się, w jaki sposób odnowić tą harmonię. Jest w każdym razie tutaj i dystans, i obiektywizm w tej energii. Mamy wisielca, czyli kartę obserwacji, ale też karta wisielca może mówić o takim zawieszeniu, zatrzymaniu. Coś tutaj przestało może klikać w tej waszej relacji. Może coś wisi w powietrzu, jeszcze nikt o tym głośno nie mówi, ale wisi to już od dłuższego czasu, bo wisielec jest takim przeciąganiem w czasie, odkładaniem trochę wszystkiego na potem. W każdym razie w wisielcu jest brak ochoty na to, żeby podjąć decyzję, która w zasadzie powinna być podjęta. Trochę jest tutaj taka opcja przerzucania tej decyzyjności na drugą osobę. Ochota na to, żeby nie brać na siebie na przykład odpowiedzialności, odpowiedzialności na, za to, co tutaj się wydarzy, a bardziej właśnie przerzucić tą odpowiedzialność za decyzję na drugą osobę. W wisielcu jest ocenianie faktów, jest właśnie to wycofanie, jest ten dystans, który jest też w umiarkowaniu pokazany, obiektywne ocenianie faktów z każdej strony. W umiarkowaniu jest taki głos rozsądku. Wisielec też po to wisi, tak? On też nie zatrzymał się bez powodu. Tutaj jest widać wyraźnie, że ta osoba może chce bardzo szczegółowo, mocno wszystko przeanalizować, bo wie, że może ten kolejny krok jest bardzo ważny i nie chce go podejmować pochopnie. Siedem kielichów, czyli znowu karta zatrzymania i zastanawiania się, co dalej. Tutaj są kielichy różnych możliwości. Karta pokazuje wiele opcji do wyboru. Nie wszystkie kielichy są tymi dobrymi wyborami. Tutaj trzeba właśnie dobrze ocenić i ten wisielec nawet patrzy tutaj na te siedem kielichów. W każdym są jakieś emocje, w każdym może są jakieś emocje też do przepracowania. Może w niektórych kielichach może są emocje, które trzeba ujawnić, powiedzieć o czymś głośno. Może w niektórych są te emocje empatii i takiego ukochania drugiej osoby, a może właśnie tutaj jest poszukiwanie swojej prawdy. Siedem kielichów jest kartą troszkę chaosu i takiej wielości wyborów. Tutaj może się okazać, że jest wiele opcji i z tych wielu opcji trzeba wybrać tą najlepszą. Stąd ten wisielec wisi, bo on tutaj się zastanawia, co byłoby najlepszym wyborem.
Ale siódemka kielichów jest wyborem z serca, nie z rozumu. Może dlatego właśnie jest ta królowa kielichów, bo ona głównie posługuje się intuicją i ona wręcz ma telepatyczne zdolności. Chce wyczuć y, y, potrzeby drugiej osoby właśnie przez pryzmat swoich emocji, swojego serca. To, to, co serce jej podpowiada, to ona bierze jako pewnik i kierując się sercem chce tutaj dokonać dobrej, dobrego wyboru. A możliwości, jak widzimy, tutaj jest wiele. Y, mogą tutaj też być jakieś obietnice bez pokrycia. Może tutaj być właśnie ta ochota na to, żeby na przykład coś obiecać i tego nie dotrzymać, tak? A może to się zdarzyło. Może ktoś tutaj coś obiecał i jest oczekiwanie, że to się wydarzy, a tu się nic nie dzieje, tak? Bo ten wisielec wisi, a on mówi o tym, że jest zatrzymanie. Hmm. Siódemka kielichów czasami jest kartą portali randkowych i takich właśnie różnych y, y, znajomości, które pojawiają się w naszym życiu. Może właśnie to jest y, znajomość, która w tej chwili y, właśnie jest u Ciebie poprzez portal internetowy, znacie się na razie tylko przez, y, na odległość. Ym, może tutaj właśnie ten wisielec pokazuje, że na przykład ta znajomość, ten kontakt nagle się urwał, a Ty się zastanawiasz, o co chodzi, co tu się wydarzyło. Chciałabyś, czy chciałbyś tutaj uleczyć tą sytuację, doprowadzić do konfrontacji, do takiej sytuacji, kiedy ym, wszystko będzie jasne, tak? Zło, złoty środek się nagle pojawi, czyli jakieś dobre rozwiązanie, ale jest wisielec, czyli jest coś zawieszone, nie wiesz co dalej, zastanawiasz się, o co chodzi, co u tej osoby słychać, czemu ona się nie odzywa. Może było całkiem fajnie, tak, bo umiarkowanie może mówić o tym, że jakaś harmonia w tej waszej relacji była, przynajmniej może pozorna, tak, bo jednak ten wisielec pokazuje, że tutaj ta osoba mogła nie wykazywać prawdziwych, prawdziwych swoich intencji. W wisielcu też jest informacja, że ta druga strona niekoniecznie mówi wszystko to, co myśli. Może wisielec mówić o tym, że nie do końca odkrywa siebie i swoje plany. Dlatego może w tej chwili jest jakiś chaos, tak? I poszukiwanie odpowiedzi, dlaczego na przykład nastąpiło to zawieszenie i jak sobie z tym wszystkim poradzić, jak uniknąć rozczarowania, jak tutaj mm, dobrze wyjść z tej sytuacji, tak? Bo tutaj może trzeba coś zaplanować. W siódemce kielichów jest też planowanie, może zakończenia czegoś. Może tutaj coś się samo zakończyło, a może ta osoba po prostu liczy na to, że ty mm, wyjdziesz z inicjatywą i coś tu się odwiesi, tak? W każdym razie Jakiś... Mm, może ta karta mówić, że jeżeli do, tak do końca nie masz y, jasności sytuacji, to możesz mieć do czynienia z jakimś pozor-, pozorantem, z kimś, kto może bawić się twoimi emocjami, bo on tak, ta osoba tutaj pojawiła się tak jakby stoi tak nad konsolą, tak? I ona sobie y, tym mm, wybiera, y, która opcja tym razem, tak? Może ta karta y, być taką informacją. Mamy dziewiątkę pentakli, czyli ogólnie jest to karta y, zadowolenia z y, własnej sytuacji. To jest karta zadowolonego z życia singla, który chce korzystać z tego życia. Ma jakąś tam swoją pozycję zawodową wypracowaną, jakąś pulę materialną do wykorzystania. I dziewiątka pentakli pokazuje osobę, która chce się, chce trochę, jest na etapie właśnie ochoty na to, żeby z tego życia trochę korzystać. I ym, może właśnie to być też informacja, że w ten sposób ta osoba funkcjonuje. Ona tutaj y, może stawia na siebie, y, na swoją dobrą zabawę, na swoje dobre samopoczucie. W dziewiątce pentakli y, jest energia ochoty właśnie na to, żeby z tego życia jak najwięcej brać. Ale może to być karta też w dziewiątce pentakli, karta egoisty. Osoby, która po prostu wykorzystuje innych po to, żeby się sobie z tego życia korzystać, tak? Bo ta karta może pokazywać, że ta osoba raczej tutaj jest skupiona głównie na sobie, na swojej, na realizacji swoich pragnień, planów. Ona chce skupiać, skupia się na sobie, na swoim wyglądzie może też, ale przede wszystkim inwestuje w siebie i w swój komfortowy styl życia. Może nie licząc się z emocjami innych osób, tak? Może tak być. Może ta karta pokazywać, że prowadzi kilka znajomości jednocześnie, bo siódemka kielichów też jest kartą wielu opcji, wielu znajomości. Może to być portal randkowy. Siódemka kielichów też jest czasami informacją o uzależnieniach. Może ta osoba nawet być uzależniona właśnie od y, takiego funkcjonowania w sieci i po prostu od y, y, wybierania sobie jakichś y, paru osób, z którymi, czy jednej osoby, y, ale tylko na jakiś moment, tak? A potem wchodzi w no, kolejną relację, zawiesza sobie tą znajomość na jakiś czas. Może potem będzie chciała coś innego. Tutaj mamy ósemkę kielichów, czyli taka karta, która może też mówić o tym, pojawiam się i znikam, tak? Póki jest fajnie, póki mi wszystko pasuje, to ja sobie z tego czerpię, czerpię, tak? Bo to jest ocean emocji, które mi służą, ale w pewnym czasie karta pokazuje, że coś już przestaje służyć. Może się znudziło, yy, może się wypaliło, tak? Bo tutaj mamy taki, yy, to, ten kielich z tak jakby płonącymi emocjami, czyli coś tutaj się wydarzyło, co może rozczarowało, mogło się wypalić. I ta osoba po prostu zostawia to za sobą. Może być nawet osobą, która tak działa bez emocji, tak? Tylko po prostu to, co mnie, co mi nie pasuje, zostawiam, a idę sobie swoją, w, w swoją stronę, tak? W dalszą drogę. I wybieram jakieś nowe opcje, które, czyli jakiś, wytyczam sobie nowy szlak, tak? I po prostu to jest karta ym, trochę odchodzenia, takiego uciekania tam, gdzie mi pasuje. To, co mi nie pasuje, zostawiam. I może to być właśnie informacja w tą stronę, że ta osoba po prostu yy, w tej chwili już stawia na siebie, szuka sobie nowych yy, opcji, które będą ją bardziej bawić, bardziej cieszyć. Może to być informacja, że ta osoba po prostu tutaj sobie yy, pogrywa, tak, trochę z emocjami, yy, może twoimi. Chyba że to może być też oczywiście, zaraz popatrzmy jeszcze, co, co tutaj się mogło jeszcze wydarzyć. Yy, może być tak, że ta osoba po prostu postanowiła odejść, tak, bo były jakieś yy, kłopoty, z którymi ona może się nie chce już mierzyć, bo ósemka kielichów też jest kartą zniecierpliwienia i ochoty na to, żeby zostawić wszystko to, co rozczarowujące. Może były jakieś konflikty i ona już tutaj nie, nie chce dalej w to brnąć. Ym, postanowiła uleczyć, czy postanowił uleczyć swoje życie i szuka tu tej, swoje, tej swojej harmonii, ale cię o tym na przykład nie poinformowała, tak? Czy, czy zawiesiła tą waszą znajomość i ty się zastanawiasz, co tam słychać tak naprawdę, o co chodzi. Może liczy na to, że ty się jeszcze tam do, tej, do niej odezwiesz, że coś będziesz próbował, próbowała mm, odświeżać, naprawiać.
Ale wydaje mi się, że tutaj zbyt dużego zaangażowania ze strony tej osoby nie ma, bo ta siódemka kielichów pokazuje taki chaos i taką, takie niezdecydowanie tej osoby. Tak jakby on, ona sama nie wiedziała, czego chce. I ta dziewiątka pentakli też może być taką kartą przybierania różnych masek i takiego po prostu pozoranctwa. I yy, może trochę właśnie też yy, udawania, że jednak yy, niby było fajnie, ale jednak coś nowego tutaj mnie kręci. Jakieś, jakieś yy, yy, może nowe znajomości, tak? Albo jakieś nowe kontakty, bo tam to słońce świeci, czyli coś, jakaś energia, y, która ciągnie tą osobę w drugą stronę. I widać, że ona jest w takiej energii trochę już zostawiania za sobą tego, co było. Może nie ma, nie ma odwagi ci tego powiedzieć w twarz, dlatego zastanawiasz się, o co tak naprawdę chodzi. A wisielec pokazuje, że po prostu ym, ona się wycofała, tak? Bo tak jej jest wygodnie. Yy, As buław, czyli karta... <clears throat> Z jednej strony jest to karta romansowania i wchodzenia w nowe relacje z taką energią ognia, czyli mniej emocji, a bardziej właśnie tego przyciągania i y, takiego nastawienia y, bardziej na randkowanie i romansowanie, tak, niż na, niż nastawienie na budowanie trwałej, zdrowej relacji, bo zauważcie, że tutaj tych kielichów w zasadzie nie ma, oprócz tych, tej karty iluzji i czasem właśnie uzależnień. Pojawiły się też te kielichy rozczarowań. Bardziej jest skupianie się na sobie, właśnie to, to inwestowanie w swoje komfortowe życie. No mamy tą królową kielichów, może to jest twoja energia, tak? Ty się tu, ty tutaj jesteś zaangażowana, może w tą relację już zdążyłaś dużo od siebie w tą relację swojego uczucia włożyć i, i może swoich pragnień i jakieś miałaś oczekiwania duże wobec tej osoby i liczysz na to, że jeszcze wszystko się ułoży, tak? Bo umiarkowanie jest taką energią właśnie do, no, docierania do prawdy, szukania tego dobrego rozwiązania, tego złotego środka, tej harmonii, od, odbudowania tego, tego spokoju wewnętrznego. A as buław może mówić o tym, że ta osoba po prostu ona ma takie bardzo ogniste nastawianie, nastawienie do mm, nawiązywania relacji i może w ten sposób właśnie funkcjonuje. Może to nas mówić, że ona już jest w energii początku, czyli tak jakby zaczynania kolejnej znajomości, w energii romansu, tak? Coś gdzieś ją ten ogień tutaj ciągnie, mamy te, ten ogień tutaj za horyzontem, tak? A tutaj jest ten as buław, czyli energia początku i takiego po prostu startu w coś nowego. A ty zostałaś tutaj ze swoimi emocjami, czy zostałeś I trudno ci zrozumieć to wszystko, tak? I, i szukasz wytłumaczenia, bo umiarkowanie to jest takie właśnie poszukiwanie prawdy. Masz w sobie jeszcze te emocje, które budzą w tobie nadzieję, że wszystko może się tu jeszcze poukładać, ale karty raczej pokazują, że ta osoba nie podchodziła zbyt poważnie do tej relacji, bo ta karta siódemki kielichów w samym centrum rozkładu pokazuje taką iluzję, właśnie taką potrzebę ciągłych zmian też. Może ona, ta osoba może być uzależniona właśnie od tego, żeby wchodzić ciągle w nowe relacje, a nie bardzo się w nie angażuje. Kiedy ta relacja jest w momencie, kiedy mogłaby przejść na kolejny etap większego zaangażowania, to ta osoba może właśnie y, odczuwać taki dyskomfort i chce już y, poszukiwać kogoś nowego, tak? I, i zostawia za sobą y, to, co dla ciebie było ważne, dla tej osoby może właśnie okazało się już takim momentem, kiedy ona już nie, nie chciała się bardziej angażować, tak? Bo to jest karta odchodzenia, ósemka kielichów, poszukiwania swojej nowej drogi. I ten as buław może pokazywać, że pytamy, co u niej słychać. Może być w energii właśnie tego nowego początku, czyli znowu gdzieś jakiś romans, jakiś, nawiązanie jakiejś nowej relacji, ale to jest ogień, czyli tutaj nie ma specjalnie zaangażowania poprzez serce. Tu jest takie przyciąganie typowo, taka namiętność. Arcykapłan, czyli jest to poszukiwanie jak najlepszej wersji swojej rzeczywistości. To może zarówno Ciebie dotyczyć, jak i tej osoby, tak? Bo Ty chcesz wyjaśnień, chciałabyś mieć jasność sytuacji, zastanawiasz się, dlaczego nastąpiło to zawieszenie i dla ciebie, dla Ciebie może ta, ten, ta relacja nie była iluzją, tak? Bo Ty się angażowałaś tutaj, czy angażowałeś poprzez emocje, poprzez serce. Natomiast arcykapłan może być też energią tej osoby. Ona po prostu cały czas poszukuje swojej, swojej prawdy i tu jest jej ogień, tak? I to może być jej sposób funkcjonowania. Trzyma się jakichś swoich schematów działań. Może być osobą, która po prostu jest uzależniona od tego, że lubi wchodzić w nowe relacje, tak? I jeż-, tak jak mówiłam, jeżeli dochodzi do jakiegoś momentu, może jakiejś odpowiedzialności większej, większego zaangażowania, to ona wtedy odpuszcza i poszukuje tak jakby na, nowej drogi dla siebie i wchodzi w nowe relacje.
No jest to, arcykapłan może mówić o tym, że to jest bardzo trudny partner czy partnerka, tak, do relacji, bo tutaj jest takie skupianie się na sobie cały czas. Arcykapłanie też mamy skupianie się na sobie yy, bardzo duże. Karta rada dla Ciebie może. Koło fortuny, czyli po prostu nie uzależniaj swojego szczęścia od, yy, od tej relacji. Rozejrzyj się dookoła, bo możliwości dla Ciebie jest wiele. Koło fortuny cały czas się kręci, nowe znajomości, nowe kontakty, nowi ludzie pojawiają się w Twoim życiu. I na pewno trafisz w końcu na kogoś, kto będzie podchodził do relacji tak, jak Ty byś chciała, tak? Może, może właśnie znajdziesz w końcu osobę, która będzie chciała równie mocno jak Ty zaangażować się w tą relację. Koło fortuny daje wiele szans do wyboru, tylko trzeba je dostrzegać, trzeba z nich korzystać. Może karta mówić właśnie o tym, żeby wchodzić w różne znajomości, ale właśnie trochę się dystansować, na starcie od razu nie angażować się aż tak bardzo, żeby dać sobie ten czas na to, żeby się poznać nawzajem, tak? Żeby po prostu znowu nie znaleźć się w momencie dużego rozczarowania. Oczywiście nic nam tej gwarancji nie daje, ale koło fortuny mówi o zmienności. Raz na wozie, raz pod wozem, więc je, jeżeli w tej chwili czujesz się y, niekomfortowo, tak, jeżeli dla ciebie ta sytuacja jest trudna y, i bardzo, trud-, bardzo ty ją przeżywasz, no to jednak koło fortuny mówi, że mm, za chwilę będzie lepiej, tak, bo to jest ta cykliczność, przechodzenie na kolejne etapy w swoim życiu i wszystko w życiu się zmienia, tak? Czasami jakieś nawet ważne znajomości dla nas musimy zostawić za sobą, bo jeżeli nie ma zaangażowania z drugiej strony, to nic nie jesteśmy w stanie sami tutaj <clears throat> wymusić, tak? Natomiast koło fortuny mówi o tym, że by być świadomym tego, że kolejne szanse są przed tobą i masz wiele możliwości na poznawanie wielu nowych osób, wielu ludzi, żeby się nie zamykać też w sobie i w swoim na przykład dyskomforcie, bólu, a bardziej skupić się właśnie na uleczenie, może właśnie uleczenie siebie samego, swoich emocji, żeby odnaleźć tą równowagę w sobie i korzystać z życia, tak? Bo koło fortuny to jest korzystanie z życia, to jest umiejętność wychwytywania szans dla siebie, po to, żeby przechodzić na kolejne etapy swo- w swoim życiu i, i po prostu te szanse chwytać, bo one Zawsze są, tylko trzeba być otwartym, mieć ramiona szeroko otwarte na nowe możliwości i po prostu ym, iść do przodu, tak? A jeżeli ktoś chce ym, odejść, to i tak odejdzie, bo jeżeli jest brak zaangażowania, jest tylko rozczarowanie tutaj, to mm, niczego nie jesteś w stanie y, wymusić. Po prostu też może postaw na siebie, tak? Bo jednak ten arcykapłan to jest karta szukania jak najlepszej wersji swojej rzeczywistości. Także, kochani, w ten sposób się te karty poukładały. Dziękuję Wam bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zaznaczam, że czytania są ogólne, nie muszą rezonować z każdym. Na prywatne czytania zapraszam Was poprzez kontakt mailowy, piszcie swoje pytania. Robię dla Was prywatne rozkłady kart i w formie filmiku wysyłam na Waszego maila. A dzisiaj wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.